Tutaj nie ma pełnego sprzętu, chłopaki nie grają w kaskach, nie grają w ochraniaczach na ramiona, nie ma takiego tak zwanego kontaktu między zawodnikami. Nie jest to tak brutalny sport, uczy przede wszystkim ten flag football, uczy przede wszystkim zasad poruszania się na boisku, biegali, potrafili biegać jak najszybciej, wykorzystywali swoje umiejętności, by byli zwinni. Natomiast nie uczy jeszcze tej jakby tej części takiej tej charakterystycznej, czyli e, tak zwanej, powiedzmy, że możemy to nazwać brutalnością w grze.
No teraz już grałem jeden sezon i zajęliśmy drugie miejsce. No i dalej uważam, że to jest bardzo fajny sport i chcę w niego grać dalej.
Trzeba dużo myśleć?
Trzeba. Nie to co w piłce nożnej.
Zainteresował mnie ten sport. Dużo można się w nim ruszać, dużo można wyćwiczyć kondycję.
Tak jakoś, wiesz, zaciekawiło mnie to, widziałem filmik kolegów w tamtym roku, którzy trenowali, no i tak pomyślałem, że przyjdę sobie zobaczę.